Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do dwudziestego odcinka z serii Oj tak, w to się grało. Moi drodzy, w tym odcinku na tapetę bierzemy grę Elasto Mania. Cóż o samej grze, tytuł być może troszkę mniej znany jak na przykład takie gry jak Ice Tower, więc króciutko. Jeździmy sobie, moi drodzy, crossem, jest to gra zręcznościowa, śmigamy sobie crossem, zbieramy jakieś tam jabłuszka i tak dalej i wydawać by się mogło, że gra banalnie prosta, jednak tak jak w przypadku Ice Towera, no trzeba sobie troszeczkę tego skilla wyrobić, trzeba troszeczkę nauczyć się fizyki tej gry i tak dalej, i tak dalej. No i tak jak właśnie wyżej wspomniane przeze mnie Ice Tower, ta gra też królowała na informatyce, królowała gdzieś tam na świetlicach i tak dalej, i tak dalej. Ja pamiętam, że ten tytuł poznałem, z tego co się orientuję, to był przełom szóstej podstawówki i pierwszej gimnazjum, więc no dość dawno temu. No i cóż, był to typ gry, do którego podchodziło się za każdym razem z myślą, że a może tym razem ten level przejdę, czyli to był syndrom jeszcze jednego podejścia. No i przy tej grze naprawdę spędzało się wiele godzin. Przeważnie grałem w ten tytuł, kiedy internet mi szwankował, a że szwankował mi często gęsto, ponieważ miałem internet radiowy, to dość sporo w ten tytuł się zagrywałem. No i o dziwo, ani na informatyce, ani na świetlicy nie działy się żadne bajery związane z tą grą. Jednak gdyby nie było jakiegoś tam mm, większego dymu, no to w ogóle tej gry nie brałbym na tapetę do omówienia. Więc yy, był to czas, moi drodzy, kiedy we wakacje mm, mało byłem w domu, ponieważ w sumie albo się szło grać w piłkę, albo zdecydowanie częściej yy, siadało się na rower i po prostu cały dzień się śmigało po całym w sumie powiecie. Wiecie, jak to wyglądało, moje pokolenie to doskonale zrozumie, kiedy człowiek rano wychodził, wracał na obiad, szybki obiadek, ciach, ciach, ciach i potem właściwie do zachodu słońca śmigał na rowerze. A broń Boże, kiedy człowiek się spóźnił, no bo spóźnienie przeważnie oznaczało szlaban, a zamknięcie w domu w okresie wakacyjnym to była po prostu czysta gehenna i największe okrucieństwo, jakie mogło człowieka spotkać. No i mieliśmy swoją ekipę na osiedlu, jeździliśmy tam w sześciu albo w siedmiu nawet na tych rowerach. Jeździliśmy tam normalnie tam po, po drogach, lasach, łąkach, polach, jakieś tam, wiecie, polne ścieżki, wiecie o co chodzi.
Po prostu cały powiat się tym rowerem objeżdżało. No i w naszej ekipie był pewien Kuba, czy tam Jakub, jakbyście tam chcieli wymówić jego imię, nieważne. Był po prostu Kuba, on był naprawdę w porządku ziomeczkiem, taki no naprawdę i do tańca, i do różańca był naprawdę spoko koleś, z tym, że miał jedną zasadniczą wadę. Bardzo łatwo było go podpuścić. Po prostu co mu się powiedziało, no to wiecie, nie, no co ja nie zrobię, trzymaj piwo, nie? No w tamtych czasach to co ja nie zrobię, trzymaj oranżadę, nie? No i okej, była sytuacja następująca. Pamiętam, że wjechaliśmy gdzieś w jakąś drogę jednokierunkową, jednokierunkową, no i tam był taki zajazd, czy może nazwałbym to bardziej taką wysepką. Nie wiem, czy tam był jakiś wjazd na parking do marketu, czy coś takiego, ale coś mniej więcej tak wyglądało, że była droga jednokierunkowa i był taki potem od, taka była odnoga zajazd i na tej odnodze stały dwa auta obok siebie, bardzo blisko siebie, że no ciężko byłoby tam przejść, a gdzie dopiero rowerem przejechać. Ale oczywiście jeden z ziomeczków podpuścił wyżej wspomnianego Kubę, żeby przejechał między tymi autami. Pamiętam, że jednym z tych aut był Polonez. <laughs> To pamiętam jak dziś. No i wiadomo jak to Kuba, co tam, ja nie przejadę, człowieku, lekko, nie? No i dobra. Rozpędza się, dosyć duży rozpęd wziął i jedzie, taki wiecie, na maksa rozpędzony. No i traf chciał, a raczej pech chciał, że drzwi od jednego auta zaczęły się otwierać, ponieważ jakaś kobitka tam sobie siedziała, no i postanowiła z auta wyjść. No i Kuba już nie miał czasu wyhamować i moi drodzy, jak gruchnął w te drzwi, to był taki po prostu ciężki łomot, taki ciężki dźwięk, do tej pory mi dudni w uszach. Jak walnął w te drzwi, pamiętam jak dziś, że go wyrzuciło przez kierownicę, zrobił tam ze dwa, trzy fikołki, szyba od auta pękła, kobieta w ogóle w szoku przerażona, my do niego lecimy, on cały, pamiętam, tu łapa cała zdarta, tu poździerany, oczywiście się rozpłakał, no bo mieliśmy wtedy po, tam po ile, po dwanaście lat, może coś takiego było. Kobieta przerażona, no i drugi pech chciał, że był to jeden z naszych sąsiadów. I był to ten sąsiad, który nie potrafił trzymać jęzora za zębami. On wszystkich nas znał, my też go znaliśmy dosyć dobrze. Nie powiem jego imienia ani nazwiska, oczywiście, broń Boże. No i okej, no i oczywiście zaraz zrobił objazd po wszystkich tutaj domach, a z racji tego, że mieszkaliśmy obok siebie, no to daleko nie miał i długo to nie trwało. No i oczywiście ja też byłem poszkodowany, chcąc nie chcąc, dostałem straszną burę od rodziców i moi drodzy, dwa tygodnie szlabanu na rower. Czujecie to? Przez typa, który nas zakablował, miałem dwa tygodnie szlabanu razem z całą ekipą. Tak więc no, dla nas wtedy siedzenie na kompie latem to no, nie było czymś, jakąś nagrodą, była, była to wręcz straszliwa kara. Tak więc no, przez sąsiada mieliśmy po prostu potężną karę, no bo wiecie, nagadał, o jeżdżą, pozabijają się, samochody niszczą, rozbijają, bandyty, łobuzy, no wiecie jaka to była gadka, nie?
<laughs> Tak więc tylko ta jedna historia yy, związana poniekąd z grą Elasto Mania, no bo tu na krosie, tu na rowerze, tu kraksa, tu kraksa, nie? Yy, no i ta kara naprawdę została mi jakoś tak, no została mi w głowie po dzień dzisiejszy. Tak więc przestroga na przyszłość, nie podpuszczajcie ziomków, bo, <laughs> bo może to się odbić rykoszetem i wy też za to jakąś tam karę poniesiecie. Tak więc to takie jedno wspomnienie, ale jakżeż ostre i jakżeż wyraziste. Mimo iż kara była sroga, ale te czasy, kiedy śmigało się na rowerze, grało się w piłkę i siedzenie w domu było karą, wspominam naprawdę z takim rozrzewnieniem i z takim ciepełkiem w sercu, nie? Tak więc to na tyle z historii z grą Elasto Mania. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami, do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Póki co trzymajcie się ciepło i cześć!